W tym zadaniu wiadomo, że punkty P i O podanych współrzędnych leżą na jednej prostej. Kąt alfa jest kątem nachylenia tej prostej do osi x-ów. My musimy obliczyć tangens kąta alfa. Żeby to zrobić, to najłatwiej jest skorzystać z informacji, że tangens kąta alfa nachylenia prostej do osi x-ów to jest współczynnik kierunkowy tej prostej. Czyli jeżeli mielibyśmy współczynnik kierunkowy, no to on jest równy tangensowi i mamy odpowiedź do zadania. Żeby wyznaczyć współczynnik kierunkowy, to możemy postąpić na dwa sposoby. Albo znając dwa punkty, przez które przechodzi prosta, wyznaczyć jej równanie pełne i wtedy odczytać współczynnik kierunkowy, albo można postąpić nawet prościej, bez wyznaczenia równania prostej, wyznaczyć współczynnik kierunkowy z kratek. Mianowicie, widzimy, że jest to prosta malejąca, czyli współczynnik kierunkowy na pewno będzie ujemny, to już wiemy na pewno, że nasz tangens będzie ujemny, czyli wchodzą w grę tylko pierwsze dwie odpowiedzi. No i widzimy, że prosta maleje w tempie 4 kratki w dół i 3 kratki w prawo, czyli mamy minus 4 dzielone na 3. W liczniku mamy liczbę kratek, jak się zmienia pozycja prostej w pionie, to mamy minus 4, a w mianowniku mamy liczbę kratek, jak się zmienia pozycja prostej w pionie, jak idziemy z jednego punktu do drugiego. No i tutaj rośnie o 3, czyli mamy plus 3. Minus 4 na plus 3 to minus 4 trzecie, tyle jest równy tangens alfa. Gdybyśmy chcieli to zrobić z równania pełnego prostej, wyznaczyć pełne równanie prostej, no to oczywiście też to można bardzo łatwo zrobić. Mianowicie możemy napisać, że nasza prosta będzie w postaci y równa się a razy x plus współczynnik, wyraz wolny prostej, no oczywiście plus 0 przechodzi przez początek układu współrzędnych. Ten wyraz wolny to jest punkt, w którym prosta przecina oś y, przecina go w zerze, czyli tu nie musimy pisać plus 0, prosta będzie tej postaci. No i wiemy, że przechodzi przez ten punkt o współrzędnej x-owej minus 3, y-owej 4, czyli do tego równania pod y podstawiamy czwórkę, to się równa a razy i pod x podstawiamy minus 3. No i możemy stąd teraz wyliczyć a. A to się równa 4 podzielić na minus 3, czyli minus 4 trzecie. No i gdyby już mamy a, to mamy pełne równanie prostej, y to się równa minus 4 trzecie x. No i oczywiście współczynnik kierunkowy to jest liczba, wyraz stojący przed x-em. No i to jest oczywiście nasz tangens, ponieważ wiemy, że tangens tego kąta to jest współczynnik kierunkowy, czyli poprawna odpowiedź w tym zadaniu to odpowiedź B.